To jest temat, który wywołuje emocje, tylko niestety on wywołuje emocje zbyt często w październiku i w marcu, a zbyt rzadko w dokumentach legislacyjnych. Jeżeli chodzi o stan prawny w Unii Europejskiej, podnieśliśmy ten temat na ostatnim forum podczas posiedzenia Rady Europejskiej Ministrów do Spraw Energii. Jest znowu zrozumienie, jest de facto jeden mankament tego rozwiązania. Państwa muszą się określić i dogadać, który czas wybrać. I to jest główne ryzyko.
No tak.
Natomiast co do odejścia od zmiany czasu, myślę, że jest w Europie coraz szerszy konsensus.
Mhm. Czyli co, powie pan, że to już będzie ostatni raz, czy nie?
Ostatni raz mogę powiedzieć, że to będzie ostatni raz.
A potem będę milczał.
Niestety nie, to jest, mam nadzieję, wreszcie moment, w którym z punktu widzenia telekomunikacji, efektywności energetycznej, transportu, zdrowia, jest jasność. I też takiej emocji społecznej, ludzkiej, że czas z tym skończyć. Nie przynosi to żadnego dzisiaj pozytywnego efektu dla gospodarki.